Siemanko wszyscy, z tej strony BerserkerL, a to jest kolejny odcinek z Metro 2033, zaraz po tym jak niestety straciliśmy swojego towarzysza od drezyny. I udało mi się jako tako uciec od plugastw, które no po prostu nas dopadły. A raczej konkretnie dopadły mojego towarzysza, mi się jakimś dziwnym cudem udało przebić. I jestem w kolejnej chyba stacji. O, po oczach dostaję. Ludzie, weźcie, przestańcie. Siemka panowie, witam.
В туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Ну, знаешь, по уши в навозе.
Jak macie...
Присоединяйся.
Miło będzie, ale po pierwsze chciałbym dostać amunicję, tak? Zgoda? Okej? Nie ma problemu? Tak? Tak? Ja bardzo miło będę wspominał waszą stację, jeżeli mi dacie dużą ilość amunicji. O. Tak. Ja się w 100% zgadzam, jeżeli chodzi o to, żeby mi dać amunicję.
Я не знаю, какого черта ты сюда забрался, парень, но лишние бойцы нам не помешают.
No.
Проход на станцию запечатан, пока там не закончится эвакуация. Готовься к бою.
Aha.
Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне. Теперь ты один из нас. Наш отряд зовется «Дети подземелья».
Wołają na nas dzieci metra. Wy macie dzieci podziemia, a ja mam dzieci metra.
Друзья, мы должны продержаться еще несколько минут. Не буду врать, это будет трудный бой.
O, amunicja, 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 amunicja. Tak jest, kocham amunicję.
Но подумайте о ваших семьях, которые остались на станции.
Amunicja jest dobra, amunicja jest good. A przeciwnicy są B.
Каждый монстр, который прорвется через линию нашей обороны, попадет прямо туда, туда, где ваши жены и дети.
Ale mam tylko 18 naboi do karabinu. Nie jest w tym przypadku dobrze, jeżeli chodzi o karabin.
И он их не пощадит.
Ale natomiast strzelba ma chyba odpowiednią ilość, tak.
Мы не имеем права проиграть этот бой.
Strzelba ma odpowiednią ilość amunicji, więc powinno być dobrze. Oj ta, ja i moja nadzieja.
Они на подходе.
Czujesz, są blisko. Kolejna skrzynka z amunicją? Tak, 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 gdzieś tu, tak, tak.
Спокойно, без паники.
A kto panikuje? Poza faktem, że za chwilę pewnie wyskoczy na nas full monstrum, mnóstwo mutantów, a na końcu jeszcze czarny. Oj, oj, coś się dzieje nie tak. Gdzie w metrze taki wielki wiatr? Co się dzieje? Fala uderzeniowa, oczy, ten, chyba ogień widzę. O, moja głowa.
Подъем! Все в порядке?
Wszyscy cali żywym jam, ja tak. Ja żywy, ja stoję, ja gotów na boj, ale kolega tutaj padł. Więc ja w sumie wezmę całą amunicję od strzelby. Tutaj kolega od karabinu ma naboje? Nie, ma wszystko od wszystkiego. Co to jest dobra rzecz. I ma akacza. Pora zmienić broń palną.
Tylko 29 naboi. No to koniec.
Бодрячком, пацанчики. Бодрячком. Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает.
No też jest metoda śpiewanie. Wow, co to jest? Co to są za medy? Jakieś latające, co to jest? Na co ja patrzę, panie, do ciebie? Wow, wow! Padujta! Jasny gwint, co to są za mutanty? Jasne gwento. Padnij. Na ciebie to ja mam sposób, mojego dubel strzelca. Padać. Panante. Tak. Na takie misje to ja się mogę pisać. Kilka osób, wszyscy po kolei strzelają, ja tam jakoś tak... Oj, oj. Au, au. Ała, no zote, ta palante, ty. Spadaj, masz tu nożem w oko. Zabili mi towarzysza, zabili mi towarzysza. Padaj. Strzelba. Tylko strzelba mnie uratuje. Padnij. Jeszcze więcej. Odejdź od mojego kolegi. Au. Ale też odejdź ode mnie. Adrenalinka. Oj ta, jestem w złej sytuacji. Co to jest? Skaczne to jak... Mało co, nie wiadomo jak ja mam na to patrzeć. No odejdź! No szybciej, kurka, przeładuj tą broń, panie! Przybrzydła strzelba, czemu kurde... No przeładuj, a nie naładuj jeden nabój, czyś ty zwariował? Oni biegają za tobą, a ty kurde... A, kolejna fala uderzeniowa, co tu się dzieje? A, czyżbym przeżył? Czyżbym przeżył? O nie, no. Jeszcze coś. Powiedzcie mi, że to już jest koniec. No, ten akacz to tak... Mam za mało amunicji do niego. Muszę zobaczyć, czy tego mojego... Do tego mam aż 9 naboi. No gorąco po prostu. Jedyne co mam dużo amunicji to jest rewolwer, który... Chyba muszę wymienić na jakąś lepszą broń. W którą stronę mam teraz iść? Do tyłu. Wszyscy moi towarzysze niestety nie żyją.
Zakacza... A nie, Akacz ma dobrą siłę strzelania. Ja wezmę sobie Akacza. W skrzyni nie ma nic. Strzelby mam. Strzelby ile mam? 53 naboje. Ale kurka, czemu ona tak strasznie, strasznie psuje akcję? Dobra. Nie ma co przedłużać. Oj, sorry chłopaki. Przyda mi się amunicja, ale przykro mi za was. Nic panu nie jest.
Слишком много мутантов прорвалось через нашу оборону.
Z moim mutem no.
Нужно предупредить Полис.
Trzeba ostro polić.
Но я больше не боец, как видишь.
Ale dla mnie to już jest koniec walki.
Слушай, парень,
Sam widzisz, mam dla ciebie decydujące zadanie.
ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с Полисом
Udaj się do radiostacji, skontaktuj się z Polim.
и поставить запись с сообщением об опасности.
Daj alarm, który przygotowałem.
Вот она.
Powodzenia, bracie.
Я готовился к этому. Удачи, братишка.
Dzięki za zaufanie. Ale mógłbym dostać tą całą kasetę? Dobra, wziąłem. Wybacz, stary. Czyli muszę teraz iść tędy. Mutantów jest pełno, pewnie pełno. No tutaj fajny ten karabin. Czy ten... Amunicja, amunicja, amunicja. Wybacz, stary. Czy te skrzynie można otworzyć? Chyba nie. Czemu te przedmioty, czemu te skrzynie, co wyglądają na takie, co to można otworzyć, nie można otworzyć? To jest, kurde, moje pytanie. No ojo, dużo krwi. To pewnie tego plugastwa jest pełno też. Tu gdzieś na linii. A, łóżko. Tu chyba idę całkowicie gdzie indziej. No, <laughs> powinienem iść tędy. Kolejny ten. No, te zmutowane nowej wersji. Tam, ojoj. Pełno tych, pełno kulek mam. Ale nie mam broni do nich. I pełno tych też. Czy ja mogę wziąć tą rzecz? Nie, nie mogę wziąć. Oczywiście, jak standardowo, Artyom idzie najbardziej na golasa, jak się idzie tylko ze strzelbą albo z czymś, na największą ilość mutantów. O, tutaj już nawet jeden chciał się wspinać. Tutaj jest jeszcze więcej. Znając życie, zapewne me no właśnie, o tym właśnie mówiłem. Zajdą mnie za chwilę jak taką nie wiadomo co, nie wiadomo na czym. I słychać, jak się żywią już ludźmi niewinnymi. A, amunicja. Tutaj stoi za rogiem.
No. Pójdę, spróbuję tędy. Oj, oj. Współczuję temu kolesiowi, co jest tam. Co go żera właśnie. Czy ja dobrze idę? Muszę iść tędy. Powoli. Jaka giwera biorę. Chrzanić tłumik. Teraz akurat to mi się nawet tłumik nie przyda. Wezmę to. To jest chyba sześciostrzałowiec. Au. Co to było? Trochę amunicji. Dobra, chyba mogę iść dalej. Oj. Mam dziwne wrażenie, że to będzie kolejna z tych sekcji, co to będę podchodził do nich kilkanaście razy. Zamknięte pomieszczenie. Jak ja źle się czuję w zamkniętych pomieszczeniach. W szczególności wiedzą, że zaraz obok są mutanty. Tutaj coś? Nie. No to fajnie, no to jeszcze lepiej poszłem. Poszłem nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie i nie wiadomo jak. No. O. Tutaj coś jest? Chyba nie. To teraz tak. Którędy muszę iść? Tędy muszę iść. Serio? Chcesz mi teraz powiedzieć, że ja źle poszłem i muszę teraz iść ten? Nie ma tu jakiegoś wejścia bocznego, nie ma coś. Tylko muszę iść właśnie przez tą niesamowitą ilość tych wrogów. Boże, gro, jak ja cię nienawidzę za to. No, tutaj coś jest. Amunicja, akacz, filtr, lampa. To mi się nie przyda. To też mi się nie przyda. To mi się przyda. Trzeba przeładować. Znając życie, za chwilę się zacznie największa masakra mojego życia. Bo jak teraz dojdę do tego tutaj mutanta, co tutaj sobie żywi się. O proszę. Już chyba mnie wyczuły. Co to jest? Aha, to są te z powierzchni. Te z powierzchni tu się dostały? Dobra, którędy trzeba iść? Ała! Psiamać!
Dobra, ja spadam, panie, do ciebie. Idę sobie. Biją mnie za nic. Gdzie jest ta radiostacja? Tam. No. Oho, jeszcze gaz do zestawu. Fajnie. Nie, no, strzelba, tak. Muszę iść tędy. Aha. Ała, przybrzydłe mutanto, piesko, coś tam. Ała. Szybciej bierz to. A czemu ta broń tak się szybko kończy, to już ja nie wiem. No dobra. Będę musiał na pewno wymienić sobie maskę, bo to już... Ała, widzę. Weź to schowaj. Jak atakujecie wróg, to weź to chowaj. I tak serio? Którędy do tej stacji? Tam. Oj ta. Ała, no. A ty tu skąd? Muszę się dostać jak najszybciej do tej radiostacji, bo to się robi już powoli śmieszne. Tutaj. Dziecko? Nie, no bez przesady, ktoś zostawił dzieciaka. No i co? Okej.
Не случилось бы с моей родной станцией то же, что произошло тут.
To był chyba najbardziej dziwna wersja w moim wykonaniu przejścia jakiejkolwiek części, bo szybko raszowałem, jak się tylko da.
Нового спутника.
Ale dobra. To był kolejny odcinek z Metro 2033, więc ja się widzę z wami w kolejnych odcinkach, więc na razie, do zobaczenia i bajka.